Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Hey! Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma 11. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Wydoroślałeś i to bardzo.
Dziadku, ja od tak dawna chciałem cię poznać.
Ja ciebie też.
Dziadku. Najsilniejszy rywal!
Groziło mi wtedy spore niebezpieczeństwo. Garfield coś knuł. Postanowiłem wykorzystać jego plany przeciwko niemu. Przede wszystkim musiałem wiarygodnie sfingować własną śmierć. Gdy znalazłem się w Kongo, zacząłem węszyć i zbierać wszystkie możliwe dowody jego przestępczej działalności. Sporo informacji przepadło, a większość z tego, co zebrałem, była bezużyteczna. Garfield sprawnie zacierał ślady. Dlatego musiałem węszyć głębiej. Całkowicie mnie to pochłonęło.
Mieszkańcy kongijskiej wioski serdecznie mnie przyjęli. Byli dla mnie bardzo mili. To oni nauczyli mnie, jak się troszczyć o innych i zakochałem się w tamtym miejscu. Bardzo lubiłem przebywać w towarzystwie zarówno tamtejszych dzieci, jak i dorosłych. Czas jednak płynął nieubłaganie i ani się obejrzałem, minęło 40 lat. Nawet teraz, gdy o tym myślę, jest to dla mnie sporym szokiem. Jak można przegapić 40 lat? <laughs>
Dziadku.
Od dawna śledzę twoje poczynania. Chłopcze, muszę przyznać, że jesteś bardzo dobrym bramkarzem.
Możesz nie wierzyć, ale to w części twoja zasługa. Notatnik, który zostawiłeś. Specjalne taktyki. Wszystko było idealne i zrozumiałe. Byłem strasznie podekscytowany. A teraz, kiedy zakładam tę przepoconą bandankę, czuję, jak przekazuje mi twoją miłość do piłki nożnej. Ślady na rękawicach są dla mnie wiadomością. Nigdy nie zdradź swojej ciężkiej pracy. Gdy gram w piłkę, czuję, że jesteś obok i że mnie wspierasz. Ale muszę być jeszcze silniejszy. Muszę być lepszym piłkarzem.
Powiedz, czy lubisz grać w piłkę nożną?
Uwielbiam! Jestem niezmiernie wdzięczny losowi, że obdarzył mnie takim talentem.
Czyżby?
<laughs>
Dopóki będziesz w to wierzyć, będziesz coraz lepszy. A wtedy... Uha! Zanim się obejrzysz, rozbłyśniesz, rozświetlisz całe niebo niczym tamta gwiazda.
Nie wszystko kumam, ale spróbuję.
<laughs>
<laughs> Będę dalej bardzo ciężko trenować. Gan, Shan, Dan!
A co to był za okrzyk?
No wiesz, to ta superobrona, której mnie nauczyłeś podczas ostatniego meczu.
Gan, Shan, Dan! Jasne?
Gan, Shan, Dan!
Hmm? <laughs> Ach, to tylko zlepek kilku przypadkowych sylab. Bez najmniejszego sensu.
Co? Chyba żartujesz.
<laughs>
Mam wrażenie, że zrozumiałem tę taktykę, więc będę ją doskonalić. Tak! Wiem, że ją dopracuję.
Świetnie. Nie krępuj się, skoro czujesz, że dasz radę. <laughs>
Jak się pan czuje?
Dobrze. Po prostu nie wiem, czy jestem w stanie go pokonać.
Spokojnie. Markowi się uda.
Bardzo możliwe. Bardzo się cieszę, że polubiłaś piłkę nożną.
Czemu pana to dziwi? W końcu jestem pańską uczennicą, prawda?
Widzę więc, że przyszedł czas na zmianę. Jesteś gotowa. Możesz wrócić do sztabu Inazumy.
Dlaczego?
Ponieważ świetnie się rozwinęłaś jako menadżerka. Jestem przekonany, że Inazumie przydadzą się twoje umiejętności i wiedza.
To znaczy, że chciał pan, abym została menadżerką, żeby Inazuma zyskała na sile?
Nie mogę się tego doczekać. Chcę tego. Chcę grać przeciwko najlepszej drużynie na świecie. Przeciwko jeszcze dużo silniejszej Inazumie.
Teraz pana rozumiem. Zrobię, jak pan mówi, i wrócę do Inazumy.
A w finale damy z siebie wszystko, grając przeciwko pańskim gigancikom.
Dobrze. Wiem, że ten mecz będzie ekscytujący. <laughs>
<laughs>
Nelly Raimon będzie od dzisiaj jedną z menadżerek naszej drużyny.
Słuchajcie, pogubiłem się trochę. Czy Nelly nie jest menadżerką gigancików?
Zgadzam się. Czy przyjmowanie kogoś, kto ciągle zmienia drużynę, jest dobrym pomysłem?
Nelly. Chłopaki.
Witaj w domu, Nelly. <laughs>
Dzięki.
Liczymy na ciebie, Nelly.
Liczymy i trzymamy kciuki.
Fajnie, że będziemy razem pracować.
Będzie dobrze. No czy w takim razie jesteś gotowa na trening?
I znowu jesteśmy razem. Cieszę się.
Tak, ja również.
Ha, stara dobra Inazuma w komplecie.
Jazda! Zaczynajmy trening! Tak!
Będąc menadżerką Inazumy, muszę ich wspierać.
Musisz w jakiś sposób rozwinąć tygrysią burzę.
Racja. Giganciki nie przegrali jak dotąd żadnego meczu, więc żeby im strzelić bramkę, muszę mieć jakiś silny strzał.
Ręka demona!
Niedobrze, to był przeciętny strzał, tyle że połączony.
Tak, więc co robimy?
Hej, Axel! Znów spróbujcie mi strzelić!
Dobra!
Ha! Chłopaki, przecież dobrze wiecie, że trójka jest lepsza od dwójki.
Racja, powinniśmy spróbować.
No to jazda!
Wystarczy tylko poprosić.
Jesteś gotowy?
Nathan! Ładnie!
A?
Za wolno!
Piłka jest moja! Nathan, przejmij!
Mam ją!
Wszyscy są bardzo zmotywowani.
Przed nami mecz finałowy. Jak sądzisz, który z nich ma w sobie najwięcej pasji?
Nie przestawajcie! I jeszcze raz!
Ha! O nie! To go musiało zaboleć. Xavier uderzył z bardzo bliska.
Nic mi nie jest. I jeszcze raz!
<laughs> Nieźle się nakręciłeś. Dobra!
Zaangażowanie kapitana pozytywnie wpływa na całą drużynę.
Tak, ale to przykre, że tak krótko widział się ze swoim dziadkiem, który w dodatku trenuje drużynę, przeciwko której będziemy grać w finale.
A jednak właśnie to jeszcze bardziej go motywuje. To właśnie Mark, jakiego znamy.
Chyba tak.
W półfinale wymiarowa ręka została pokonana. Muszę ją dopracować przed finałem i zrobię to. Obiecuję.
Posłuchaj, przyjechałeś tu jako piłkarz Inazumy, prawda? A ja przyjechałem na wyspę Liokot jako trener gigancików, zgadza się? Mam zamiar wypełnić mój trenerski obowiązek. Moim celem jest zwycięstwo gigancików. Ten finał będzie wielkim pojedynkiem pomiędzy naszymi drużynami, a nagrodą będzie tytuł Mistrzów Świata.
Nie odpuszczę tylko dlatego, że jesteś moim dziadkiem.
Dobrze wiedzieć. Ale pamiętaj, że Giganciki to bardzo silny zespół, który trenuje już od bardzo dawna. Radzę wam uważać. Nie wiadomo, co się może stać. A kapitan Hector, tak jak ty, jest bramkarzem, w dodatku jednym z najlepszych na świecie. Na twoim miejscu bym go nie lekceważył.
Jeden z najlepszych? A więc zmierzymy się z najlepszym zespołem na świecie?
I ja nie mogę się już doczekać!
Ja również.
Tak!
W finale o Mistrzostwo Świata zagram przeciwko własnemu wnukowi i bardzo się z tego powodu cieszę. Aż mam dreszcze na samą myśl.
Ja tak samo! Moje ciało aż krzyczy, żeby już wejść na boisko!
Ale musisz pamiętać, że w piłce zwycięzca może być tylko jeden. Jednak wygrać można z każdym pod warunkiem, że wierzy się w wygraną. Nie zapominaj także o szacunku, z którego wypływa piłkarska duma. Jestem dumny z moich trenerskich osiągnięć i zrobię wszystko, żeby pokonać Inazumę.
Nieważne, jak silny jest twój zespół i jak świetnym bramkarzem jest Hektor. Wygramy! Poprowadzę moją Inazumę do zwycięstwa! <laughs> W tym roku zostaniemy mistrzami świata! Aaaa!
Sama nie wiem. Jak walczyć z gigancikami? Jak mamy ich pokonać? O. O. Czy to Mark? Wydawało mi się, że skończył na dzisiaj z treningiem. Ale...
Nelly!
Mark, co ty... Ty tutaj?
Nelly, o czym ty mówisz?
Ale ten dźwięk.
Tak, ktoś trenuje na plaży z oponą.
Prawdę mówiąc, myślałam, że to ty.
Cześć, Hektor.
Cóż, cześć Marku Evansie.
Co ty tutaj robisz?
Dobrze znam twój styl gry. Od trenera Evansa wiem o twoich specjalnych treningach z oponą, technikach obrony czy taktykach. Właśnie dlatego przyszedłem. Chciałem mieć pewność, że zrozumiesz, jakim jestem bramkarzem.
Dlaczego?
Odpowiem pytaniem, a co ty byś zrobił na moim miejscu?
Niech będzie. No to pokaż, co umiesz. A więc tak broni. Nie, na pewno stać go na więcej. Przecież dziadek tak bardzo go chwali.
Hektorze, może to właśnie dziś.
Zrozumiałem, jaki jesteś dobry podczas meczu przeciwko FC Garshield. Jednym zdaniem spełniłeś marzenie trenera Evansa.
<laughs> Ale powiedział, że te słowa nic nie znaczą. Że wykrzyczał po prostu jakieś przypadkowe sylaby.
Wiem, o czym mówisz. Robił już tak. Postąpił tak w przypadku naszej drużyny.
Mówisz poważnie?
Ale wtedy dostrzegłem twoją reakcję. I ucieszyłem się, że wnuk trenera Evansa jest świetnym bramkarzem. Jednak na myśl o naszym meczu aż mam dreszcze. Udało ci się. Opanowałeś tę technikę, ale nie pozwolę ci wygrać, bo zagram od ciebie lepiej. Daję ci słowo!
Nie mogę się już doczekać. Wszystkiego o piłce nauczył cię mój dziadek?
Tak. Wszystko zaczęło się w dniu moich 8. urodzin. Pamiętam dokładnie, jak spotkałem go po raz pierwszy. Wtedy byłem najgorszy w naszym zespole.
Ja już naprawdę dłużej nie mogę.
Chcesz sobie odpuścić tak, jak robią to przegrani? Nikt nie zna cię lepiej niż ty sam. Pogodziłeś się już z faktem, że jesteś gorszy od pozostałych. Czy nie powinieneś więc trenować, żeby być lepszym piłkarzem?
Lepszym piłkarzem?
Wszyscy świetni gracze, których znam, wiedzą, w czym są dobrzy, ale zdają sobie też sprawę ze swoich słabości. Wiedzą, co potrafią, a czego nie potrafią, ale nigdy się nie poddają. Nawet najwięksi piłkarze mają czasem wrażenie, że ich wysiłek nigdy się nie skończy i z pewnością każdy z nich miewa chwilę zwątpienia. Rozumiesz, co mam na myśli? Osiągają sukces dzięki dodatkowemu wysiłkowi i pracy. Ponieważ są doskonale świadomi swoich umiejętności i cały czas ciężko trenują, żeby je zwiększać. Sami zdają sobie sprawę z postępów. Powoli, ale konsekwentnie są coraz lepsi i lepsi i docierają coraz wyżej. Tak się właśnie zdobywa szczyt. Hektorze, to cechy prawdziwego piłkarza.
To cechy wielkiego piłkarza.
A więc co ty na to, Hektorze? Czy chciałbyś dotrzeć tam ze mną? Na sam szczyt?
Tak. Zrobię co w mojej mocy. Dotrę na sam szczyt, daję słowo.
Zawsze chciałem pana zapytać, dlaczego wybrał pan akurat mnie? Jestem pewien, że było wielu zdolniejszych ode mnie piłkarzy.
Z powodu twoich oczu.
A
Zawsze miałeś dobre oko do piłki. Zależy ci na tym sporcie bardziej niż innym osobom, z którymi miałem okazję pracować. Chcę przez to powiedzieć, że masz oczy prawdziwego piłkarza.
to prawda. Kocham piłkę nożną. A!
Ty naprawdę kochasz piłkę. Tak jak ja.
Właśnie. Dotarłem aż tutaj, ponieważ poświęciłem się temu sportowi i ufam twojemu dziadkowi. Wykonywałem dosłownie wszystkie jego polecenia. Mark, jesteśmy do siebie bardzo podobni.
Zrobił postępy. Przyznaję, że jest dużo lepszy.
Dotrę na sam szczyt dzięki trenerowi Evansowi!
Aaaa! Aaaa! <laughs> Zakręcił nią i ją zatrzymał. Jemu się udało! Ja też ją złapię! Rzucił mi wyzwanie! Skup się! Skoncentruj się na ruchu! Nelly! Boska!
Boska!
Ręka!
Nelly, jesteś cała, prawda? Nic ci się nie stało?
Nie, nic.
Co to było?
Ja też bardzo wcześnie poznałem boską rękę. Mówiłem ci, że jesteśmy podobni.
A więc oto Hector Helio, bramkarz, którego wybrał mój dziadek.
Wiem, że jesteś świetnym bramkarzem i dlatego nie mogę się już doczekać naszego meczu. Do zobaczenia niebawem w finale, Mark.
Był ode mnie dużo szybszy.
Co? Co masz na myśli?
Uwolniłem boską rękę o wiele wcześniej od niego. A mimo to, gdy nadleciała opona, uderzyliśmy ją w zasadzie w tej samej chwili.
Rozumiem. Jak możliwe, że on był szybszy od Marka?
Hector Helio. Po lepszym poznaniu siły Hektora pojawi się zaufany pomocnik. To Paolo z włoskiego Orfeusza. Pomoże nam się przygotować do finału. Oglądajcie kolejny odcinek jedenastki Inazumy. Towarzyski trening z Paolo. Ale będzie się działo!
Wersja polska SDI Media Polska na zlecenie TVP ABC. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Krzysztof Pieszak. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Kamil Kula, Robert Kuraś, Julia Kunikowska, Rafał Chudalej, Beata Wyrąbkiewicz, Maksymilian Rogacki, Krzysztof Klewako-Szczerbiński, Klaudiusz Kaufmann, Katarzyna Łaska, Jakub Mróz, Milena Suszyńska i inni.